Witam serdecznie. Słuchajcie, mundial tuż za pasem, a więc czas najwyższy na raport z obozu argentyńskiego. Na początek weźmiemy pod lupę zawodników z problemami zdrowotnymi, następnie zajmiemy się kwestią podstawowej jedenastki, czyli postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy znany jest już zastępca dla Lo Celso, a na koniec mała niespodzianka. Kilka słów na temat reprezentacji Brazylii. A więc zaczynamy. W mijającym tygodniu Argentyna rozegrała sparing ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi w warunkach meczowych odpowiadających tym w Katarze. Organizmy takich zawodników jak Di Maria, Acuña, Paredes zareagowały pozytywnie. No jedynie Huevo był tym zawodnikiem, który odczuwał pewien dyskomfort po meczu. Natomiast zgodnie z tym, o czym Wam mówiłem w podcaście numer 1, chłopak zmaga się z urazem, który prawdopodobnie będzie wymagał interwencji chirurgicznej, więc jego stan zdrowia będzie brany pod lupę zapewne po każdym rozegranym meczu. Na dziś sytuacja wygląda w ten sposób, że organizm gracza dobrze znosi obciążenia treningowe i nie ma zagrożenia, aby ten zawodnik został z mundialu wyeliminowany. Kolejną dobrą wiadomością był uraz Joaquina Correi, który wykluczył go finalnie z mistrzostw. No i zastanawiacie się pewnie, co w tym jest takiego dobrego. Mianowicie to, że sztab szkoleniowy nie będzie miał możliwości popełnienia tego błędu i wpuszczenia go na boisko. Słuchajcie, jego silna pozycja w kadrze jest absolutnie niezrozumiała, a w związku z kolejną absencją, o której zaraz Wam opowiem, jego notowania prawdopodobnie podskoczyłyby o kolejny szczebel. I to jest niestety koniec pozytywnych wiadomości. Kadrę w mijającym tygodniu opuścił również Nico Gonzalez i to jest zła wiadomość. W normalnych okolicznościach powiedziałbym nawet, że fatalna, natomiast w związku z tym, że ten zawodnik nie grał w piłkę w zasadzie od końca poprzedniego sezonu, no to jego przydatność w najbliższym czasie wydawała się być wątpliwa. No i zastępcy. Angel Correa i Thiago Almada. Na temat Angelito pisałem wielokrotnie na Twitterze, więc jeżeli ktoś z Was słucha mnie po raz pierwszy, zapraszam serdecznie na moje konto na Twittera. A tutaj skupię się wyłącznie na byłym zawodniku Vélez. Zacznę może od tego, że jego nominacja kosztem Alejandro Garnacho bardzo mocno mnie zirytowała.
Być może w kwestii Garnacho dałem się ponieść takiej, powiedziałbym to, kibicowskiej naiwności, aczkolwiek jego nazwisko pojawiło się w trójce potencjalnych zastępców. Słuchajcie, biorąc pod uwagę, że mamy 26-osobowe kadry, jego kandydatura była w takiej sytuacji kandydaturą idealną, a tak można powiedzieć, że na mundial jedzie koszulka w zasadzie totalnie bezużyteczna. Krótkie dossier tego zawodnika. Lat 21, były reprezentant Argentyny do lat 20 i do lat 23, uczestnik m.in. Olimpiady w Tokio. Podkreślam, w żadnej z tych reprezentacji nie rozegrał nawet jednego dobrego meczu. Ponadto aktualnie zawodnik MLS, którego drużyna, jak sprawdziłem, nie awansowała nawet do play-off, a tym samym Almada ostatni mecz rozegrał bodajże 9 października. Reasumując, jego nominacja jest podkreśleniem typowej argentyńskiej głupoty, o której szeroko opowiadałem Wam w podcaście numer 2 poświęconym Leo Messiemu. Ponadto, powołując Thiago Almadę, sztab szkoleniowy doprowadził do sytuacji, w której aktualnie powołanych jest aż 6 zawodników mogących grać na pozycji numer 10, zaś nominalnych skrzydłowych dokładnie jeden. 34-letni Angel Di Maria, który jest po kontuzji i który jest na tę kontuzję zawodnikiem podatnym. Odnośnie wyjściowej jedenastki, no to jak dobrze pamiętacie, w pierwszym podcaście podałem Wam 4 nazwiska potencjalnych zastępców dla Lo Celso. Na dziś sytuacja wygląda tak, że Papu Gomez, czyli ten kandydat numer 1, doznał lekkiego stłuczenia kolana na jednym z treningów i na dzień dzisiejszy to Alexis McAllister wydaje się być tym graczem, który może zastąpić Magika z Rosario w podstawowej jedenastce. Jeżeli chodzi o Enzo Fernandeza, no to jego sytuacja niestety nie uległa zmianie. Dalej jest tym zawodnikiem numer 3 dla sztabu szkoleniowego. Natomiast pojawiła się także alternatywna koncepcja modyfikująca ustawienie bazowe. Notabene o tym wariancie wspominałem Wam również w pierwszym podcaście.
Podkreślając jednocześnie, że takie ustawienie jest tym, który mi najbardziej odpowiada, czyli Di Maria i Nico Gonzalez razem na boisku. Rzecz jasna, Nico Gonzalez jest już poza kadrą, a tym zawodnikiem, który miałby wskoczyć na jego miejsce, jest Julian Alvarez. Słuchajcie, takim małym plusikiem tego rozwiązania w stosunku do proponowanego przeze mnie jest fakt, że przy koncepcji gry z Julianem nie ma problemu z tym, że któryś z zawodników lewonożnych zmuszony jest do gry bliżej lewej strony. Czyli Di Maria może swobodnie operować z Messim zamiennie na linii środek-prawa strona, a Julian grałby wówczas bliżej lewej strony albo razem z Lautaro szukałby sobie miejsca w polu karnym, zaś lewy korytarz pozostałby miejscem rajdów dla Acuni. Słuchajcie, dlaczego skłaniałbym się ku takiemu rozwiązaniu? No, powodów jest kilka. Po pierwsze, przy zastosowaniu takiego wariantu Argentyna w fazie ofensywnej mogłaby atakować 5-6 zawodnikami. No, zakładam, że nikt z nas nie chce powtórki meczu z Iranem z 2014 roku. Ja co prawda nie oglądam meczów Arabii Saudyjskiej, natomiast sądząc po wynikach, Arabowie poszli w tym samym kierunku co Iran, poprawili organizację gry, zdecydowanie stawiają na taką grę defensywną i im później Argentyna ich napocznie, tym będą w grę zespołu wkradać się coraz większe nerwy, no a chyba nikt nie chce, aby po pierwszym meczu z takim przeciwnikiem no już pojawiły się jakieś głosy powątpiewania. Powód numer 2. Sztab musi odpowiedzieć sobie i nam kibicom, jakim zawodnikiem będzie dla tej reprezentacji Julian Alvarez. Ponieważ chyba wszyscy liczymy, że w sytuacji kontuzji Nico Gonzaleza Julian będzie tym pierwszym zmiennikiem, ewentualnie, tak jak powiedziałem, może być nawet zawodnikiem pierwszego składu, który przede wszystkim da jakość. Natomiast w sytuacji, kiedy w meczu z Arabią Saudyjską dojdzie do sytuacji, gdzie ten zawodnik będzie pętał się po boisku, będziemy mieć jasną i klarowną odpowiedź, że to jeszcze nie jest ten moment. Reasumując, dwa możliwe warianty.
Ustawienie bazowe, gdzie w miejsce Lo Celso wskakuje Alexis McAllister. No i wersja alternatywna, Di Maria niejako schodzi do drugiej linii, a do ataku zapraszamy Juliana Alvareza. I słuchajcie, to jest na tyle, jeżeli chodzi o Argentynę. Przechodzimy na moment do Brazylii. Zastanawiacie się zapewne, no skąd się wzięła nagle ta Brazylia? Nie mam rzecz jasna czasu, aby rozkładać tą reprezentację na czynniki pierwsze. Natomiast w mijającym tygodniu przewijały mi się, czy to na Twitterze, czy w formie jakichś MMS-ów, które otrzymałem od kolegów, potencjalne jedenastki Brazylii na mecz z Serbią. I słuchajcie, ku mojemu zaskoczeniu we wszystkich tych jedenastkach widniała postać Viniciusa Juniora. Krótko. Słuchajcie, Tite jest trenerem pragmatyczno-konserwatywnym. Jego największe sukcesy to rzecz jasna zwycięska kampania w Libertadores, a następnie wygranie klubowych mistrzostw świata. Oczywiście no nie będziemy rozwodzić się nad tym, że Chelsea była wtedy w totalnym kryzysie, generalnie była jednym z najsłabszych zwycięzców Ligi Mistrzów w ostatnich latach. Skupimy się wyłącznie na Brazylijczykach. Jak im się to udało? Przede wszystkim Tite stworzył zespół bardzo dobrze zorganizowany w defensywie. I to był klucz do tego, aby wygrać tego typu rozgrywki. No i słuchajcie, wyobraźcie sobie, że tenże szkoleniowiec wystawia w pierwszej jedenastce na Serbię na lewej stronie zarówno Viniciusa Juniora, jak i na lewej obronie Alexa Tellesa. W tym momencie balans pomiędzy ofensywą i defensywą jest totalnie zachwiany, a Serbowie po prawej stronie naprawdę mogliby sobie bardzo fajnie pohasać. No jakieś alternatywy, które mi się przewijały, że tam niby bliżej lewej strony będzie grał Neymar, Vinicius w środku ataku. Słuchajcie, no to jest jeden wielki bełkot. Podam Wam teraz moją jedenastkę na mecz z Serbią. No i w odpowiednim czasie porównamy sobie, kto miał rację. No, czy eksperci, którzy zajmują się reprezentacją Brazylii, czy ja, osoba, która ogląda mecze ich pierwszej reprezentacji, powiedzmy sobie z doskoku.
Obrona od lewej. Alex Telles łamane na Alex Sandro w stosunku 60 do 40%. Dalej Marquinhos, Thiago Silva, Danilo, pomoc. Casemiro, Fred, Paqueta i atak Neymar, Richarlison i Rafinha. Słuchajcie, oczywiście nie śledzę brazylijskiej prasy, natomiast wydaje mi się, że napastnik Tottenhamu jest już w 100% zdrowy, jest w dobrej kondycji fizycznej, no i ewentualnie tutaj mogłaby być jakaś roszada, natomiast ten chłopak jest ulubieńcem Ciciego z prostej przyczyny. To jest zawodnik, który bardzo dużo pracuje w defensywie. Można powiedzieć, że on jest takim odpowiednikiem Lautaro w reprezentacji Argentyny, czyli jest pierwszym obrońcą wśród napastników. I tylko jakieś problemy natury fizycznej mogłyby spowodować, że jego w tym pierwszym meczu by nie było. Natomiast widziałem też jakieś wariacje, które omijały Rafinie w pierwszej jedenastce. Słuchajcie, no sytuacja, w której po prawej stronie gra na obronie Danilo i do tego brak skrzydłowego, lewonożnego, który może schodzić do środka i wrzucać takie, dośrodkowywać takie mocno bite, podkręcone piłki. No słuchajcie, no to również jest absurd. Jaką za to rolę przewiduję dla Viniego? Słuchajcie, moim zdaniem będzie takim pierwszym wchodzącym w momencie, kiedy rywal będzie już podmęczony. On swoją dynamiką, swoją piekielną szybkością będzie robił różnicę na korzyść dla Brazylii w takim momencie meczu. Słuchajcie, dzięki wielkie za odsłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. No i co? Słyszymy się w trakcie mundialu. Dzięki, do usłyszenia.